Zaczynamy z mocnym, że tak powiem, intelektualnym przytupem. Ja kiedyś, prowadząc w innej dziedzinie spotkania autorskie, spotkałem, no, normalnie to są wieczory autorskie, taka nazwa już jest oklepana, obecna w środowisku i tak dalej, ale spotkałem się z czymś, co się nazywa porankiem poetyckim. I właśnie na coś takiego teraz Państwa zapraszam, tylko nie spotykamy się tu z tytułu tomiku poezji, na przykład noblisty, a książki, która pewnie ma większy odzew i cieszy się większą poczytnością i popularnością niż niejeden topowy tomik poetycki. A mianowicie spotykamy się z tytułu tej pozycji, czyli Pielęgnice jezior Tanganika i Malawi. Oczywiście książka okazała się sukcesem i stąd nasza obecność, bo każdy sukces chce mieć wielu ojców, prawda? Natomiast y, książka by nigdy nie powstała, gdyby nie dwaj autorzy, współautorzy tego tomu, czyli nieobecny tutaj niestety Wojciech e, Sierakowski, ale na pewno e, nie mniejszy wkład, o ile nie większy, do tej pozycji, jej rangi i poczytności włożył drugi tutaj z obecnych autorów, którego tutaj witam, podaję prawicę, Lechosław Łątka. Ale całe to przedsięwzięcie nie zostałoby spięte, byłoby w niebycie, byłoby w wirtualu albo byłoby w, w cząstkach poszczególnych artykułów, gdyby nie mąż opatrznościowy całego tego przedsięwzięcia, czyli obecny po mojej z kolei prawicy Robert Wisz. Robert Wisz, wydawcą. Powiedzcie panowie, może najpierw Leszek powie, jak doszło w ogóle do powstania tej książki.
Na samym początku chciałem oczywiście podziękować e, głównie wydawcy Robertowi Wiszowi i jego żonie Monice, że zdecydowali się na wydanie takiej książki, która w mojej, w mojej ocenie, a zajmuję się hodowlą ryb od Tanganika od e, początku lat osiemdziesiątych, e, jest naprawdę duży deficyt, szczególnie jeżeli chodzi o książki w języku polskim przez polskich autorów i e, książki, które jakby są poradnikami dla hodowców, tak? I Robert zwrócił się do nas, do, do mnie i do Wojtka Sierakowskiego, czy byśmy się nie zdecydowali napisać po prostu no, kilku od siebie takich wprost, tylko w formie poradnika paru, paru słów od siebie, szczególnie jeżeli chodzi o, o do takie porady praktyczne. No i oczywiście po konsultacjach wstępnych z Wojtkiem powiedzieliśmy, że spróbujemy. W pewnym sensie jest to dla nas też takie było wyzwanie i jest to też zwieńczenie naszych takich, powiedzmy, gdzieś tam cichych, ukrytych marzeń, że jednak artykuły piszemy do, do magazynu Akwarium między innymi. I dobrze, że w ogóle gazeta jest na rynku, z tego się też bardzo cieszymy. I Po prostu też również tutaj w moim przypadku duże znaczenie miało też jakby udział na forum i moich kolegów z klubu Miłośników Tanganiki, gdzie też w książce korzystałem z ich jakby powiedzmy sugestii, tam porad. No i Robert powiedział, że oczywiście wyda tą książkę i, no i jak to się mówi, machina ruszyła. Zaczęliśmy pisać pierwsze teksty, zbieraliśmy to, układaliśmy jakby harmonogram, jak ma ta książka wyglądać. No były oczywiście sprawy sporne, bo, bo, bo to jest książka ma bardzo ciekawą formę. Po prostu jest, podobne są działy, ale każdy z nas jakby spisał na swój sposób i e, na przykład dotyczy filtracji mogą być podobne zasady i to trzeba było też jakoś uzgodnić. No ale Wojtek jest oczywiście człowiekiem kompromisu, ja, ja również staramy się jakoś to powiedzmy do, dogadać, dogadaliśmy się wzajemnie sobie, później to przedstawiliśmy Robertowi, później wiem tobie Pawle, później Robert Haas to przedstawił, no i oczywiście tak, tak to się zaczęło.
Ja tylko od, ja tylko od siebie powiem, jeśli można mnie nastawić na głośno. Nie można. Yy, powiem tak, że to, co wspomniał Lechu o docieraniu się autorów, tak, ale to pewnym medium filtracyjnym okazał się redaktor i to nie była taka prosta sprawa, żeby dwa różne żywioły byli niby umówieni, ale każdy pisał troszeczkę w innej poetyce. Ja, Lechu tu wspomniał o y, nierównomierności akcentów położonych na poszczególne działy. Wydaje się, że też najprostszą sytuacją do y, zestawienia per analogiam była, y, był opis gatunków, ale to, to nic bardziej mylnego, dlatego że jeden z autorów uparł się, żeby gatunek po gatunku bardzo systematycznie, a pula, liczba stron była ograniczona i też były ciężkie, karkołomne nieraz wybory, a drugi jednak starał się opisywać, uznając, że to w gruncie rzeczy jest bezcelowe ponawianie tej samej tematyki poszczególne grupy ryb, dlatego że czy rodzaje, dlatego że zachowania i ich obecność w akwarium spotyka się z, po, z podobnym rozwinięciem i po co powielać i zabierać miejsce, prawda? A powiedz, powiedz, co było dla ciebie najtrudniejsze w tym przedsięwzięciu, dlatego że Robert, Robert Wisz przecież na co dzień nie jest wydawcą.
Tak, my nie jesteśmy na co dzień wydawcą, natomiast y, w, uważam, że udało nam się połączyć ogień i wodę, a tą osobą, która, połączył ogień, która połączyła ogień i wodę, ogień i wodę w postaci Leszka i Wojtka, to był Paweł, który spiął tych dwóch autorów. Muszę wam powiedzieć, że to nie było łatwe zadanie.
Autorzy stawiali duże wymagania, a Paweł był osobą, która była pośrodku, tak jak dzisiaj jest pośrodku i tę dyskusję łagodziła. My jako wydawca postawiliśmy sobie za cel um, wydanie książki, która miała być od początku praktycznym poradnikiem, poradnikiem hodowcy. Nie było naszą intencją, e, aby przygotować książkę teoretyczną, która by miała pokazywać jakąś tam teorię e, bez podkładu praktycznego. No i siłą rzeczy nie, nie można było poprosić innych autorów niż tych, niż tych autorów, których żeśmy poprosili, Leszka i Wojtka. Wojtek reprezentował i reprezentuje cały czas Klub Miłośników Malawi. Leszek jest w Klubie Miłośników Tanganiki, był też prezesem klubu i to są osoby, które na,
Maran, Maran teraz prezesem.
był prezesem klubu, Marian jest prezesem aktualnym, który tutaj siedzi na widowni.
Tak, tak.
I to są osoby, które, które przez swoje wieloletnie doświadczenie hodowlane, oprócz doś-, pod, podbudowy teoretycznej przyniosły ze sobą długoletnie doświadczenie hodowlane. A to było ważne, bo tak jak wspomniałem, to nie miał być kolejny teoretyczny, teoretyczny poradnik albo książka, to miało być coś, co daje podstawy i pomaga w rozpoczęciu przygody z Tanganiką i Malawi. I, i, i uważam, że nam się to udało, natomiast e, to jest moja opinia, e, opinia firmy Tanmal jako wydawcy, natomiast e, czytelnicy, czytelnicy, mam nadzieję, że podzielicie się swoimi uwagami tutaj. E, jesteśmy zainteresowani tym, jak od, odbierają czytelnicy książkę.
Właśnie. To jest, to jest dobry moment, żeby zapytać tutaj kogoś spośród was tutaj siedzących, zgromadzonych, czy macie jakieś pytanie, albo właśnie tak jak wydawca Robert Wisz mówił, chcecie się podzielić swoim komentarzem, doświadczeniem lekturowym, odbiorem tej książki. Czy ktoś pierwszy odważny chciałby zabrać głos?
Nikt nie czytał.
Wszyscy czytali i mają wyrobione zdanie. Ja spotkałem się kiedyś z taką teorią, że każdy czytelnik ma prawo nie mówić o przeczytanej książce i ma prawo swoją opinię zachować dla siebie. Mam nadzieję, że akurat to, to nie spotka tutaj nas, to gremium. Ja tylko od, y, powiem też od siebie, y, to znaczy będę y, kontynuował tę myśl, którą tutaj wyraził Robert, mianowicie y, jest to cenne, nie z punktu widzenia politycznego, szowinistycznego czy jakiegoś innego, że ta książka była napisana przez polskich autorów, To, co Robert podkreślał, przez polskich hodowców i osoby doświadczone tutaj na rodzimym rynku i na rodzimym gruncie, co jest niezmiernie istotne, bo korzystają z ryb i produktów tutaj dostępnych, sięgają po wodę płynącą w polskich rurociągach i tak dalej, i tak dalej. Zatem to nie jest wiedza inkorporowana z zewnątrz i przetłumaczona, tylko rzeczywiście bazująca na konkretnym, wymiernym doświadczeniu Leszka, prawda?
Tak, nie ukrywam, że podczas pisania tej książki, tak jak i piszę artykuły i to co udzielam porad na, na, u nas na forum Klubu Miłośników Tanganiki, yy, trzeba wiedzieć, że akwarysta to tylko jest no, osoba i no, żeby tą wiedzę rozwijać, to po prostu trzeba też inwestować w takie samokształcenie, tak? Czyli w moim przypadku jest to, to na przykład książki z zakresu fizjologii ryb, yy, biologii ryb, rozrodu ryb. Mam dużo takich książek w Polsce i to jest ten też plusem, że są to książki polskich autorów, tak? Są to podręczniki przede wszystkim akademickie, które y, wykorzystuję później właśnie w swoich tam artykułach, czy to jak w tym przypadku tej, tej książki, bo czasami no, większość ludzi nie ma dostępu, albo nie, może nie chce nawet czasami gdzieś tam głębiej to zgłębić, żeby to, a ja tam gdzieś wyłapuję takie poszczególne istotne jako praktyk, akwarysta, te informacje, które mogą się przydać w hodowli. Uważam, że to później pomaga przy rozmnażaniu ryb, szczególnie ryb problemowych, przy na przykład zwykłym transporcie ryb, też tak bardzo taka fajna książka, którą polecam, Wiktora Puczkowa, Fizjologia ryb. Tam naprawdę jest opisane wszystko krok po kroku, jak te ryby funkcjonują i jak na przykład ryby też trzeba transportować. I to wszystko właśnie później się znalazło między innymi właśnie w tej książce, żeby czytelnik mógł, w pigułce oczywiście, bo to jest, jak pamiętam, jak pisaliśmy tę książkę, to ta książka, no rozmach nasz, i, czyli mój Wojtka był taki, że książka byłaby trzy tomy wyszłoby, tak? No niestety rozumiemy też tutaj wydawcę yy, i cały zespół, bo to jest ogromna praca zespołu, też grafika, tutaj Pawła właśnie, cały zespół, który tą książkę tworzy, no to jest ogromna praca i trzeba, tak po prostu książka yy, troszeczkę się kurczyła, ale i tak jest yy, yy, bardziej rozbudowana, rozszerzona niż był taki pierwotny zamiar. I z tego się z Wojtkiem myśmy się ucieszyli bardzo, że jednak, bo ciężko jest napisać w pigułce rzeczy istotne, coś, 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 rzeczy istotne, które w naszej ocenie mogą być, powiedzmy, potrzebne, ale zawsze jest gdzieś to z tyłu z głowy siedzi, czy rzeczywiście czegoś nie pominęliśmy. No staraliśmy się to tak z Wojtkiem za każdym razem konsultowaliśmy, żeby to jednak Poziom ten merytoryczny był taki, powiedzmy, konkretny, żeby czytelnik mógł tutaj sobie w tej książce, który rozpoczyna hodowlę, czy z Malawi, czy z Tanganiką, rozpocząć, nie popełniając na samym początku błędów, tak? Bo to jest ważna rzecz, żeby te błędy po prostu jak najmniej ich popełnić, uniknąć, a później się tylko cieszyć hodowli ryb.
Ale to jest tak, jak Leszek powiedział, że książka trzyma pewien poziom fachowy, a zarazem jest napisana tak, żeby zwrócić uwagę adepta akwarystyki, kogoś, kto dopiero chce wystartować ze zbiornikiem odtwarzającą, odtwarzającym biotop jeziora, jeziora Malawi bądź jeziora Tanganika. A powiedz, Robercie, diabelskie pytanie, czy na takiej pozycji można zarobić?
Myślę, że nie. No myśmy do tej pory na tej pozycji nie zarobili, mimo tego, że książka sprzedaje się rewelacyjnie. Jednak całe przedsięwzięcie jest przedsięwzięciem kosztowym. Rynek jest Tanganiki, Malawi jest dość specyficznym i wybranym rynkiem. Też obserwujemy to, że e, wiele osób nie jest, e, jest zainteresowane szukaniem wiedzy w internecie. E, no, jest to zmiana pokoleniowa. Osoby sięgające do książki, do, do książki pisanej, wydrukowanej w młodym pokoleniu są coraz większą rzadkością. Natomiast, natomiast muszę powiedzieć, że zaczynamy myśleć coraz bardziej poważnie, nawiązując do tego, co, co powiedział Leszek.
O to chciałem zapytać.
Ja wprawdzie nie uważam, żeby, ta, żeby, żeby była konieczność em, em, mówienia o w wersji poprawionej, natomiast mamy, mamy długoterminowy plan em, e, drugiego wydania, e, wersji rozszerzonej, może poprawionej, jeżeli autorzy będą chcieli e, jakieś elementy poprawić. E, I myślę, że ten plan e, już niedługo e, stanie się faktem, dlatego że pierwsze miesiące sprzedaży książki, książka weszła na rynek w późnym latem dwa tysiące osiemnastego roku, są, są bardzo, bardzo obiecujące. I, i dlatego dla nas jest też ważne, że wszystkie sygnały trafiające od czytelników, zarówno do wydawcy, do nas bezpośrednio, jak i do autorów, takie sygnały, obserwacje, komentarze są ważne, żeby można było przy drugim wydaniu te uwagi uwzględnić.
To dziękujemy bardzo. Czy to jest ten moment, to znaczy nadchodzi drugi moment nieubłaganie, żeby ktoś z Was zadał jakieś pytanie albo autorowi, albo wydawcy. Zachęcam. To jest, oczywiście można potem w kuluarach, ale można teraz. Agnieszka coś mówi? Nie.
Jeżeli, nie wiem, jeżeli chodzi o mnie, to mogę tylko dopowiedzieć, że na początku, jak się książka tylko ukazała, to był chyba koniec lipca dwa tysiące osiemnastego roku i w pierwszych tygodniach, jeżeli chodzi o Tanganikę, bo no, ja robiłem dział Tanganikę, dochodziły do mnie słuchy, tam problemy, to co mi kolega Marian, prezes naszego klubu mówił, chodzi o samą systematykę. Oczywiście, żeby systematyka jest, przynajmniej na Malawi się nie znam, mówię o Tanganice, jest najbardziej aktualna, czyli ona jest zweryfikowana w internecie, na profesjonalnych stronach i to był zarzut, że niektóre nazwy są jakby przestarzałe, tak? Musiałem niestety, znaczy, oczywiście mam świadomość tego, że jestem autorem, współautorem tej książki, no to nastawiałem się również na jakąś krytykę. Musiałem udowadniać, że mm, te jednak nazwy, które są obecnie w książce, są prawidłowe. Oczywiście no, udało mi się to udowodnić, ale jest dobrze, że ktoś na to zwraca uwagę, czyli widać, że czytelnik też jak czyta, to nie tylko czyta suche informacje, które tam są zawarte gdzieś po, w opisie ryby czy tego, tylko są też to informacje, tak jak właśnie systematyka, która czasami jest pomijana w, u nas w Tanganice czy Malawi.
Drodzy Państwo, no to teraz jest jeszcze nadszedł trzeci moment zadania pytania, a jeśli pytań nie będzie, no przecież nie będziemy do nikogo zmuszać, to zapraszamy do rozmów w kuluarach z, z, tak, z Leszkiem bądź z Robertem, a także, no wszyscy macie, ale jeśli ktoś się przez przypadek zawieruszył taki, kto jeszcze nie, nie ma, nie czytał, nie nabył tej książki, no to to też jest jedna z wielu okazji, wraz oczywiście yy, z autografem yy, współautora tego tomu. Także bardzo, bardzo dziękujemy.